Cześć, z tej strony gnomek.pl i mam dla was małą wiadomość. Póki co działalność streamu zostaje wstrzymana do 10 czerwca, kiedy nastąpi wystawienie ocen. Jest to spowodowane tym, że każdy z nas, każdy, kto streamuje, praktycznie musi się uczyć i musi poprawić te końcowe oceny i co bardzo nie mamy czasu póki co streamować. Jeśli chodzi o klipy, nadal pracujemy nad tym, jednak klipy są w dosyć nietypowym formacie, który to jest H.264 jako MPG 4 bodajże. I nie za bardzo chcę kooperować z programami, którymi próbowaliśmy też konwertować ten plik, jednak nie udawało się. W każdym razie powrót do streamowania 10 czerwca. Przepraszam wszystkich, prawdopodobnie dużo osób, stałych widzów się zdenerwowało na nas. No, wiadomość miała zostać nagrana wcześniej, jednak to miała być robota Maskikona, który nie pojawia się już od tygodnia na Skype'ie. To wszystko. To na razie, cześć.